Witam serdecznie, kochani moi. Zapraszam na zmagania kolejne w lidze weekendowej. Jesteśmy na dobrej drodze, by osiągnąć tamtą rangę chyba. Taki jest mój cel. O, paczuszki! Heh. Czy nie? Możesz już odebrać, dobra. Yy, jest bilans pięć cztery. Było blisko wczoraj na streamie, żeby było sześć trzy. Tyle. No ale niestety takie są mecze. Czasem się wygrywa te na styk mecze, czasem się przegrywa. Normalna sprawa, także jakoś to zniosę, myślę. Aha, to ja już sądziłem, że tu coś <laughs> będzie, coś będzie więcej, a to tylko to. Aha, chyba jeden mecz tylko zagrałem, czyli okej, dobra. No, także szkoda tego meczyku, ale jak, mu, jak mówiłem, takie jest życie. Idziemy dalej, otworzymy paczuszkę i gramy oczywiście. To jest na wypożyczeniu? Weź, człowiek. To jest nienormalny człowiek, dobra. Nienormalny. Okej, coś tu mamy, żeby móc. O, podgląd, oczywiście, dawaj. O, idzie. Ktoś powie coś. Cóż tu będzie? P S? No, dobra. Berardi, ja już ciebie przyjaciel... Nie, no nie. Bonanza. Bonanza, Bonanza. Nic ciekawego. Wczoraj na streamie jeszcze została trafiona karta Road to the Final. Ale Hakim Ziyech, czyli mogło być lepiej zdecydowanie. Jeśli on tu był, jest, czy go nie dałem? Chyba nie. I Gowu wypożyczony wszedł wczoraj w tym meczu na styk, ale nie pokazał się z tej wybitnej strony. O, tu jest Hakim Ziyech. Trafiony, ale jakby tu był Hakimi. Ta sama narodowość już wzbudziła pewne oczekiwania, ale chyba on nawet nie ma tej karty. Zmiana ustawienia nastąpiła ze względu na poradnik, który obejrzałem i sobie chwalę jak na razie. Został kupiony Camavinga, wyeliminowany Iñaki Williams i tak prezentuje się oto skład. Ten S P deck robi robotę. Oczywiście zapewne teraz przegram, nie? Ten meczyk, żeby nie było za dobrze, ale ogólnie jestem zadowolony. Te dziury, no ten S P deck no jednak tą strefę przed obroną zabezpiecza, a no były pewne problemy dosyć okrutnie duże z, właśnie z, tamtą, z tamtym miejscem na boisku. No dobra, zaczynajmy, zobaczymy, czy cokolwiek jest tu nadzieja. Okej. Baldy. Tutaj, Alany. Ajajaj, Alvarez. Odebraj, odbierz. Oj. Ale tu zwięzły. Alvarez, pięknie. No to ktoś tu się za bardzo zabawił. Zbyt pewnie się poczuł na boisku chyba.
Te wrzutki już któryś raz się spotykam z tymi wrzutkami. Ojej, biegnij. Podaj. Ala, a, jaki Alan. To był przecież kochany nasz zawodnik. Ej, o, dobra, out. To był czy Alvarez. Messi. Podaj. Ej, ale Messi, ja ci wysłałem, że... No, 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 ale te piłki nie mogą tak przechodzić pomiędzy... Za każdym... Aha. Gvardiol! Oh. O nie, no i wbieg za Kundę, no. No złapał! Ja myślę, że go kiwam. O. Jakbym wiedział, to też bym lobował, jak, że to tak się potoczy. Nie ma, nie ma, nie ma. Przerzut. Messi nie żyje. <laughs> On nawet nie wiedział, że piłka leci. Messi, ale wyskoczył. To już jest zawsze coś. Camavinga, ej. Dobra, Messi. Messi. Oj, oj, oj. Fałsza mogło to być. Doszedł do okazji strzeleckiej, ale no niestety. Oj, nie górna piłka. Proszę. Aha. Nie ma. Ale nie no. No co oni wyprawiają naprawdę w takich momentach, to jest jakiś żart, nie? Po prostu to jest żart. Konate ma na dziewięćdziesiąt siedem chyba, czy jakoś tak, także... Nie, to było... Aha, jeszcze... No właśnie, no to jest mój... No Boże, ej no... Dlaczego się tak zachowują poszczególni piłkarze? No mój, a jego, no przecież to jest jakiś kurwa cringe, nie? Ja pierdolę. <laughs> I od razu strzał i on nie, nie, nie oddał strzału. No. Aha, no tak. Messi. Van de Beek! Brawo! Pięknie. Messi tu rozegrał z Donny Van de Beekiem. Super. Nie no, musimy to wygrać. To ten mecz jest jak najbardziej... Yy, o właśnie. Tu Konate wyszedłem. Dobrze. Ale mój błąd zdecydowanie. Nie podajemy tak szybko, bo tu... Nie! Czołem czy, czy czym, rzęsą to odbił, chuj wie. No kurwa, sam na sam by wyszedł, nie? Ale jego musi się o ten pusty łeb odbić. Ach. Powinniśmy finalizować lepiej akcję, to na pewno. Nie takie głupie błędy jak tu Balde, ale no jak widać te odbiory, nie? We mnie piłka leci, się odbija na sześćset metrów przeciwnika i zostaje przy nodze. No troszeczkę to mnie uwiera. Jedynie. Camavinga bardzo ładnie, jestem zadowolony. Alvarez, spróbujmy go W. I Taktykę, bo on ma dwa plusy na, na roli, znaczy się zawodnika. Wysunięty napastnik, kompleksowy niech będzie. Zobacz, Alvarez, no Gowu trzeba korzystać z niego, nie? Dopóki, dopóki jest. Także druga połowa. Zaczynamy. Nieudany? Nie? No. Że... O Jezu, tu widzę. No widzę. No. Co ty kurwa robisz? Chłopie, no coś ty robisz? Ja pierdolę, nie, nie wierzę w, w tych zawodników, no. Przecież ja do bramkarza nawet nie podawałem, nie? To jest niesamowite. Aha. Aha. Serio? Mhm. Nie. Stracę, tak, i tracę gola. Ja pierdolę, co oni grają? Nie, no przecież to jest jakiś scam, no. To jest scam. To, to, to jest po prostu, to jest scam, nie? To jest nieprawdopodobne, co się dzieje z, z tym zespołem teraz. To jest jakieś nieporozumienie jak dla mnie. Wow. No teraz to oni w ogóle nie istnieją, nie? Ja podać piłki już nie mogę. To zespół nie pomaga. Zdecydowanie. Gowu to już całkiem nie istnieje. Aha, no właśnie. No to, o co tu chodzi w ogóle? Ja nie wiem, co oni robią. No ja, ja drugi raz na, nacisnąłem podanie. Ja pierdolę, nie no. Przecież co, co tu się dzieje? Za... O Boże. To nie ma nic? Gowu! Go... Gowu. <laughs> Tak. Ja pierdolę, nie. Często nie lubię tej gry czasem, bo no w takich meczach to jest jakiś żart, nie? Ja pierdolę, no przegrać takie coś. Jak chcę to po prostu... O, pierwsza bramka. <laughs> Pierwsza bramka, to jest... Ja podanie Balde, on, nie wiem, zapasy. O, to jest moje <laughs> przejęcie piłki. <laughs> Ja pierdolę. I stracimy gola. Dru- druga bramka. Halo? Druga bramka. Również tu Gvardiol zapomniał o piłce. Podanie. Podanie. To było już... Jezus Maria, nie? Skąd... I on...
Naprawdę. To jest jakieś nie, nie, nieprawdopodobne, co oni... Nie, nie, ja nie mogę podawać piłką, piłki normalnie, nie? Bo od razu, od razu tracisz y, gola. Ja, oni tacy są zjebani w kwestii tych podań, że ja naprawdę staram się, bo poradniki sobie <laughs> oglądałem i w ogóle i staram się podawać na wpro-, tam, gdzie patrzy zawodnik, ale są takie sytuacje, gdzie trzeba szybko podać i nawet jak patrzy tam zawodnik, to nie zawsze tam poda, to jest jedno. O, Salmon, chyba jej nie było. To jest jedno, <laughs> ale drugie, no kurwa, ludzie, podajesz w pustą przestrzeń, a on podaje do bramkarza swojego, co w ogóle w drugim praktycznie kierunku, nie? I masz takie, aha, i tracisz z tego gola, no to jest bardzo po prostu mm, irytujące, no. Takie i dwa mecze, które powinno się wygrać, zostały przejebane. No i jak tu po prostu starać się o lepszy bilans, no ciężko, nie? Ciężko. Ja nie czuję, może niepotrzebnie daję go na te dwa plusy na wysuniętego napastnika, bo on sobie tam zdecydowanie nie radzi. Znaczy, ja nie, może nie potrafię wykorzysta- wykorzystać tych y, mm, przestrzeni, które on tworzy, czy na, może nie przestrzeni, może ty, ty wychodzi na pozycję. Raczej jak ja dojrzę coś i on wybiega, i ja już naciskam, żeby mu jakąś rzutkę górną albo prostopadłą piłkę podać, to niestety to się kończy w sposób taki, że on jest na dziesięciometrowym spalonym i mu dopiero podaje piłkę. No właśnie to troszeczkę tego jakby nie ogarniam. No niestety Courtois to jest game changer chyba, tak sądzę, w bramce. Aha, ja stałem na wprost linii podania. Oj, oj, oj. Te odbiory. Nie wiem, to jest jakiś kurwa... A. On to przebiegł pomiędzy dwójką obrońców moich. Wow. No. Tak. Metr dziewięćdziesiąt trzy. Oj, Messi ma poda mi dziewięćset. Ej. Fajny jesteś. <laughs> Oj, oj, oj. Ta gra nie tylko wkurwia, ale i bawi. <laughs> Wow, no jestem bardzo zaskoczony po prostu <laughs> zawodnikami swoimi. No dobra, spróbujmy, no przegramy kolejny trzeci mecz, nie, no trzeci, bo wczoraj, no trzeci mecz z rzędu, a mogłem mieć taki fajny bilans i teraz wyjdziemy na minus niestety. Camavinga. Kosa.
Messi! Brawo, Messi. Uff. Wykończył, ale też fura szczęścia. Gdzie, gdzie ta Sosa biegnie, nie? W ogóle? Co to miało znaczyć ten wybiegnięcie obok zawodnika przeciwnika? Kama Winga, aha. Fineska? Jak to, to jest w ogóle Kalmer chyba, tak? Nie, Havertz? Son. A no to nie dziwota, że strzela. Alvarez. Nie ma. Oj, oj, oj. Nie mam czasu, no dlaczego musicie mi przeszkadzać wszyscy? Oj. Aha, no tak, fajne podanie. Takie niezbyt udane. Alan! Oj, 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 oj. A czemu tutaj nie padła bramka? To jest dosyć... Nie, ej, no nie. No. Ale... Ale... No... Ale... Jak? Zobacz, jak on to podał. Sosa. Alan! Mm, nie. Jak szkoda, że to przeciwników cały czas sprawdza. Messi? Messi! Pięknie, Lionel. Prowadzimy, no. Pięknie. Tak niestandardowo. Jak na mnie. Ale dlaczego ja tych, tych główek nie wygrywam? Aha. Tam po prostu przebiega pomiędzy nimi. Kama... Boże, ja wpadłem praktycznie w niego, ale odbiór był zaspany. Nie, no co ty, Baldy, no. Kurwa, ludzie! Nie, tracę gola. To jest bardziej niż pewne. Ja pierdolę, nie? Mhm. Sosa, mocniej, bo przeciwnik by nie przejął. Lecisz. Ej, <laughs> on zapomniał piłki. Sosa! Kończymy to. Brawo!
Angela Sosa. Piękne wykończenie. Courtois tym razem nie sięgnął. A tak mało brakowało, żeby patologii znów stało się zadość. Wygrywamy, ale z bólem. Poprzedni mecz. A to nie Courtois, to Martinez. Przepraszam bardzo za pomyłki, które miały miejsce. Legenda futbolu, dziękuję czołowemu na, y, bramkarzowi i kumplowi z reprezentacji. Wiele razy uratował dupsko w karnych. Przez to Mistrzostwo Świata zdobyte, Copa America. Także taki troszeczkę podziękowanie, ale też przełóżł łzy, że musiał skarcić swojego dobrego przyjaciela. Trudno. Wygrane spotkanie, okupione trudnościami pewnymi spowodowanymi złą organizacją gry. Trochę brakiem szczęścia, przyznam się, bo dwa mecze powinno się zwyciężyć. No może nie, może nie, nie, nie dwa, tamto poprzednie to... No Messi z piątego metra nie, nie strzelił, fakt faktem, ale na remis, ale no tutaj to, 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 to poprzednie powinienem wygrać. No trudno, to jest gra, takie są realia. Ja miałem za, y, założenie dotrzeć tu. Tutaj raczej nie sądzę, że dotrę, ale tu jest optymalne dwa na dwa jeszcze trzeba, czyli na, za nagrody będę zadowolony w takim razie, jeśli będzie mi to dane zdobyć. Ewolucje jakieś tu się pojawiły chyba. L O mi się wydaje. Jest tu Rosa Marquez, będzie ewoluowana, ale czekamy za Division Rivals, będziemy grać. To by było na tyle na dzisiaj. Skończymy dzisiaj na stream, streamie od, yy, ligę weekendową. Odbierzemy nagrody. Ile zostało meczy? Cztery. Odbierzemy nagrody i będziemy walczyć o tą rangę zamierzoną, czyli osiem zwycięstw trzeba zdobyć, uzyskać. Mam nadzieję, że się uda. Dziękuję za oglądanie. Trzymam kciuki, żeby wam się lepiej wiodło. Zapraszam do oglądania. Cóż mogę powiedzieć? Mimo, że odwiedzacie, a jak nie, to zapraszam. Buziaczki, hej!